Serdecznie. Już jutro kończy się mój ban ostrzegawczy, tak w cudzysłowie mówiąc. No i prawdopodobnie wejdzie live od godziny 15:16. Wtedy właśnie się kończy ban. Wtedy ja odpalę live'a. Zacznie się live. Będzie git. No i zagramy sobie na najnowszym świecie. Za 20 SE-ów oczywiście. No sporo, ale dobra. Świat się nazywa Pandora. Myślę, że fajnie. Niszczenie łuków 30 level. Czyli jak ma się... Potwór ma 50, my możemy mieć 80 i nie zniszczy nam lotu, co nie? Wiecie, o co biega. Osłabienie tytanów o 30%, bardzo fajnie. Doświadczenie za potwory razy 3, fajnie. Wszystko razy 3 i razy 2 mnożnik punktów honoru, doświadczenie z quest. Fajnie. Komendy czatu są, fajnie też. Fajnie, fajnie w ogóle wszystko jest takie ogarnięte w miarę. Ale są też minusy. Nerdicus to już nie jest taki świat, nie wiem, fajny, bo weszedł nowy świat, wiecie jak to jest, nie? Wszystko nowe, nowe, nowe. No i taki jest też minus, że teraz Nerdicus upadnie. Kolejny minus jest taki, że 20 SEO, więc dużo nubków może dojść. No i wiecie, jak to jest dużo nubków, jak się gra, pewnie wiecie, bo na zwykłych światach nie brakuje ich. Gdzie to jest? Gdzie ten świat? Ech, Pandora jest. Fajnie, już sporo, szybko. Sprawdzę sobie ranking graczy. Pierwszy setny level z tego co widzę tutaj już jest. Spoko, fajnie. Nie wiem, ja będę dopiero od jutra grał, więc sorki wielkie. Ale no wiecie jak to jest czasem z ludźmi, że niestety dostają bana praktycznie za nic, ale dobra, mniejsza. Nie wiem, w parę godzin ile tam mogę wbić levela, nie wiem, z 20-30 level wbiję, więc będę tak gdzieś, nie wiem, ósmy w rankingu, nie wiem, no coś koło tego będę, koło tego miejsca. Dam wam linka oczywiście, wszystko się tam pokaże. Wyjdzie w praniu, można powiedzieć. Ale według mnie świat będzie fajny. Jutro poprowadzę tego live'a. Tam jak wejdę do gry na Lelwani, to rozprowadzę link do live'a. No i dostaniecie tam wszystkie linki. Od razu od rozpoczęcia gry będzie fajnie. Tak myślę, że będzie fajnie. No i zobaczymy, jak się gra z tym mnożnikiem, z tym wszystkim. Nie wiem, to było chyba na tyle. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Miłej gry na nowym świecie Pandora. Obyśmy się zobaczyli na tym świecie, pogadali, nie wiem, możemy coś nagrać nawet jak chcecie. Do zobaczenia w grze.
Flashback.